Co było najtrudniejsze, najprostsze?
Tak mieszanie, było bardziej proste.
I co istotne, co zauważyliśmy już później po, po sprawdzeniu wyników, że laureatem naszej, naszego konkursu dzisiejszego jest brat naszej absolwentki, która przed kilku laty ukończyła studia w naszym wydziale zamiejscowym w Lęborku.
No, jest to dla mnie ogromnym zaskoczeniem, naprawdę się nie spodziewałem. Zawsze chciałem mieć swój interes i swoją firmę. I przygotowuję się do olimpiady ekonomicznej i, i ten konkurs jest takim dodatkowym takim bonusem.